Cieszę się, że gliniarz powiedział, że prowadziłam po pijaku. W ogóle nie piję. Nie z powodów moralnych. Po prostu alkohol smakuje mi jak szum z telewizora zmieszany z żalem. Więc kiedy gliniarz powiedział, że prowadziłam po pijaku, zaśmiałabym się, gdyby moja twarz działała. Ale nie działała. Podobnie jak moja lewa ręka i lewa noga. Zatrzymałam się, bo połowa mojego ciała postanowiła wziąć sobie wolne bez pytania. Gliniarz znalazł mnie siedzącą tam i próbującą zadzwonić pod 112 ręką, która nie mogła zacisnąć się na telefonie. Proszę pani, widziałem, jak pani zajechała drogę na dwóch pasach. Wiem, zatrzymałam się. Coś jest nie tak. Piła pani dzisiaj wieczorem? Nie, nie piję. Myślę, że mam udar. Spojrzał na mnie, jakbym powiedziała, że porywają mnie kosmici. Udar? Tak. Nie mogę ruszyć lewą stroną. Aha, zrobił to z latarką. To z palcem, którym mam śledzić. Oblałam wszystko, bo połowa mojego mózgu umierała. Dobra, proszę pani, musi pani wysiąść z pojazdu. Właśnie panu powiedziałam, że nie mogę ruszyć lewą stroną. Pomogę pani. Pomógł mi prosto w kajdanki. Więzienia nie było w mojej wizji na ten rok. Podobnie jak utraty zdolności mówienia, ale życie uderza szybko, jak sądzę. Wsadzili mnie do celi z kobietą o imieniu Danuta, która trafiła tam za nieporozumienie dotyczące samochodu jej byłego i kija baseballowego. Danuta rzuciła na mnie jedno spojrzenie i powiedziała: dziewczyno, niezbyt dobrze wyglądasz. Próbowałam powiedzieć, mam udar, ale wyszło. Aha, udar. Oczy Danuty rozszerzyły się. Straż, straż! Facet podszedł, wyglądając na zirytowanego. Co? Coś z nią nie tak. Popatrz na jej twarz. Jest pijana. Nie pachnie na pijaną. Chodź tu i ją powąchaj. Nie będę nikogo wąchał. To sprowadź lekarza. To jazda po pijaku. Będzie dobrze. Odszedł. Danuta usiadła obok mnie. Dobra, nowy plan. Będę tak irytująca, że będą musieli wrócić. Zaczęła walić w kraty, śpiewać, krzyczeć, wymyślać piosenki o niekompetencji policji. Robiła to przez 3 godziny. Moja bohaterka nosiła pomarańczowy kombinezon i miała nakaz w 2 hrabstwach. O 4 rano w ogóle nie mogłam się ruszyć. Nie mogłam mówić. Nie mogłam mrugać lewym okiem. Po prostu tam siedziałam uwięziona. Danuta wciąż krzyczała. Jej twarz się rozpływa, a wy po prostu pozwolicie jej tu umrzeć? Nikt nie przyszedł. Pamiętam, jak myślałam, jeśli to przeżyję, Danuta dostanie najlepszego prawnika, na jakiego mnie stać. Potem przestałam w ogóle za dużo myśleć. Okazuje się, że będzie dobrze. To była zła decyzja. Około 6 rano przestałam oddychać. Danuta powiedziała mi, że krzyczała, aż jej głos się załamał. Strażnik w końcu do mnie zajrzał, bo Danuta rzuciła swoim kapcem przez kraty i trafiła go w głowę. Oskarżenie o napaść. Warto było. Wezwali karetkę, zawieźli mnie do szpitala. Byłam w śpiączce przez 3 dni. Kiedy się obudziłam, nie mogłam ruszyć lewą stroną. Nie mogłam jasno mówić. Lekarz powiedział, że miałam poważny udar. Powiedział, że pierwsze 3 godziny są kluczowe dla leczenia. Spędziłam 9 godzin w celi. 9 godzin uszkodzenia mózgu, któremu można było zapobiec. Prawnik mojej rodziny wezwał wszystko na świadka. Nagrania z kamery na ciele, dokumenty z aresztu, nagrania z celi, logi straży. Każdy dowód opowiadał tę samą historię. Powiedziałam, że mam udar. Gliniarz się zaśmiał. Powiedziałam, że potrzebuję lekarza. Funkcjonariusz przyjmujący napisał: twierdzi, że nagły wypadek medyczny i nic nie zrobił. Danuta zgłosiła nagły wypadek 8 razy. 8 razy. Log straży pokazywał każde zgłoszenie. Obok każdego ktoś napisał: więźniarka jest pijana. Nie trzeba nic robić. Gliniarza zwolniono. Funkcjonariusza przyjmującego zwolniono. 2 strażników zwolniono. Wydział załatwił sprawę za 7,2 miliona. Ale jest taka rzecz z udarami. Nie można pozwać kogoś, żeby wrócić do normy. Teraz utykam. Mówię trochę wolniej. Moja lewa ręka nie działa tak jak kiedyś. Chodzę na fizjoterapię 3 razy w tygodniu. Może będę chodzić na zawsze, ale żyję. Zarzuty wobec Danuty zostały wycofane. Wynajęłam jej prawnika, który się o to zadbał. Teraz jesteśmy przyjaciółkami. Prawdziwymi przyjaciółkami. Uratowała mi życie, rzucając kapcem w gliniarza. Niektórzy bohaterowie noszą peleryny. Moja nosiła kapcie.